Na koniec grudnia 2011 roku w ewidencji Wieluńskiego Urzędu Pracy znajdowały się 3763 osoby. W porównaniu do grudnia 2010 roku odnotowano spadek poziomu bezrobocia o 4 osoby.
Stopa bezrobocia w powiecie wieluńskim w końcu listopada, bo takie statystyki ogłosił już GUS, wynosi 10,3% i w tym samym czasie w województwie łódzkim i w całym kraju stopa wynosi 12,1%.
Czyli u nas trochę mniej.
No tak, trochę mniej. I no, cały czas tak się utrzymujemy, że jednak mamy cały czas tą stopę bezrobocia na poziomie mniejszym niż w województwie i w kraju też. W grudniu ubiegłego roku natomiast wskaźnik ten kształtował się, powiat to było 9,9% stopa bezrobocia, a województwo łódzkie 11,6%, kraj 12,4%.
Zdecydowaną większość bezrobotnych zarejestrowanych w Wieluńskim Urzędzie Pracy w końcu grudnia stanowią osoby zamieszkałe na terenach wiejskich, bez prawa do zasiłku oraz bez wykształcenia średniego. Cieszy z kolei nieco niższe bezrobocie wśród kobiet.
W tym roku jest to 49,3%, natomiast ubiegły rok to było 53,5%. Na wzrost i spadek poziomu bezrobocia wpływają dwie wielkości. Liczba osób, które rejestrują się i liczba osób wyrejestrowanych w tym samym okresie. W roku 2011 status osoby bezrobotnej uzyskało 4572 osoby i było to o 873 osoby mniej niż w roku 2010.
Bardzo ważnym aspektem działalności Powiatowego Urzędu Pracy jest aktywizacja zawodowa osób bezrobotnych realizowana za pomocą specjalnych programów na rzecz promocji zatrudnienia. Jak to wyglądało w ubiegłym roku? Ile na ten cel wydano pieniędzy?
Wydano 4 664 000, natomiast było to o 6 770 000 mniej niż w roku 2010.
A jakie są prognozy na ten rok?
Na ten rok, zgodnie ze wstępnymi informacjami, które mamy z Wojewódzkiego Urzędu Pracy, będzie to kwota oscylowała na podobnym poziomie jak w roku ubiegłym.
O niespełna 622 tysiące złotych zmniejszyły się także wydatki na zasiłki dla bezrobotnych. Urząd bardzo dobrze ocenia ponadto aktywizację zawodową bezrobotnych poprzez zakładanie własnej działalności gospodarczej, a na to są również przeznaczane pieniądze.
Badamy sytuację 3 miesiące po zakończeniu udziału w programie i naprawdę jest to niewiele osób, które w ciągu tych następnych 3 miesięcy kończą prowadzenie działalności, więc no myślę, że to już jest jakiś sukces, prawda? I tych firm jednak na terenie Wielunia wspartych naszymi środkami było dużo. Poza tym staramy się wspierać też firmy, które pisały projekty unijne z kapitału ludzkiego, z projektu 6.2.
Gdzie też udzielano dotacji na rozpoczęcie działalności.
W sumie realizacja wszystkich zadań Powiatowego Urzędu Pracy pochłonęła w 2011 roku prawie 11 milionów złotych.